Się Chrystus rodzi i na świat przychodzi.
Przejście dla posła Cezara!
Ciemna noc w jasności promienistej brodzi.
Droga wolna dla posła Cezara! Droga wolna dla posła Cezara!
Aniołowie, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czem prędzej pobiegli.
Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna.
O Kwiryniuszu, rządco Syrii, jam jest posłańcem Najjaśniejszego Cezara Augusta. Oto rozporządzenie, któremu muszą poddać się wszyscy mieszkańcy cesarstwa.
Kim jesteś, żołnierzu, i skąd przybywasz? Słuchajcie, słuchajcie! Oto w całym kraju zostanie przeprowadzony spis ludności. Każdy obywatel Rzymu i jego prowincji ma obowiązek udać się do swojego rodzinnego miasta wraz z rodziną, by się dać zapisać. Podpisano Cezar Oktawian August. Wykonać!
W modnym mieście narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia.
Królu Herodzie, mam dziwną nowinę. Mędrcy trzej nawiedzili dziś Jerozolimę. Przybyli z dalekich krajów nasze strony, pytają, gdzie leży nowonarodzony. Mówią, że jest królem żydowskiego rodu i że jego gwiazda świeci im od wschodu. Chcą przed królem stanąć w pokornym pokłonie.
Królu Herodzie, pilnuj swego tronu!
W człowieczym sercu Bożej gwiazdy blask. Idę do maleństwa, które czeka nas.
Ktoś się zbliża do pałacu. Czuwać, straże!
Gwiazda z nieba dana, której człowiek sięga, to prawda o Bogu zapisana w księgach.
W nauce i księgach
Boża jest potęga!
Herodowi może król tę drogę wskaże.
Gdzie ta gwiazda się ukrywa? Gdzie nowego władcę wita?
Nad stworzonym światem nową gwiazdę widać. Chce nam chyba objaśnić, gdzie odnaleźć dziecię.
Wypytuj starannie, gdzie król narodzony, a potem mi donieś, bym mógł słać pokłony.
A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię z matką jego Maryją. Upadli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się do swojej ojczyzny.
Królowie podchodzą, aby złożyć pokłon Dzieciątku Jezus. Królowie przybyli do Jezusa tronu. Posłuchajmy teraz królewskich pokłonów. Pierwszy pokłon złoży król Europy, Kacper VIII.
Miłości wcielona, Europa składa Tobie pokłon. Jezu mój miłosierny, ufam Tobie szczerze. Jako symbol miłości złoto przyjm w ofierze.
Król Kacper kładzie złoto przed żłóbkiem dziecięcia. Teraz pokłon złoży król Azji, Melchior VIII.
Azja kłania się przed Tobą, miłosierdzia królu. Wierzę, że Bóg wcielony. Ofiaruję kadzidło, symbol boskiej władzy.
Król składa w darze kadzidło. Podchodzi król Afryki, Baltazar VIII.
Afryka kłania się Tobie, pokoju krynico, zrodzonyś nie dla chwały, lecz dla odkupienia. Ofiaruję Ci mirrę jako znak cierpienia.
Król Afryki składa mirrę przed świętą rodziną. Wszyscy na placu pragniemy złożyć pokłon nowonarodzonemu królowi. Pochylmy głowy.
Myślę, że w żaden piękniejszy sposób nie mógł dotknąć naszych serc Pan Bóg jak poprzez to, że stał się dla nas jednym z nas, stając się nowonarodzonym w Betlejem dziecięciem Jezus. I to jest niezwykły cud życia, który ciągle nas porusza. Cud życia, który mówi nam o tym, że Bóg chce być obecny we wszystkich naszych doświadczeniach, że przechodzi z nami przez wszystkie etapy życia, od wieku niemowlęcego przez wiek dojrzały, zachęcając nas do tego, abyśmy swoje życie złączyli z Jego życiem.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj przygotowali ten nasz kolejny Orszak Trzech Króli. Dziękuję za ich ogromne zaangażowanie, za ich czas, właściwie można powiedzieć miłość, którą włożyli w to, co dzisiaj mogliśmy dzięki temu doświadczyć, zobaczyć, przeżyć. I to jest dla nas wszystkich wielka radość, że po raz kolejny ten Orszak Trzech Króli zgromadził nas tak licznie, co pokazuje, że jest to prawda uniwersalna, prawda, która zawsze przemawia swoją prostotą i ten piękny obraz Betlejem, do którego dzisiaj dotarliśmy razem z mędrcami ze wschodu, z trzema królami, jak mówimy, pokazuje nam, że on najbardziej przemawia do naszych serc. Wszystkim obecnym na Orszaku Trzech Króli, którzy przyjęli zaproszenie, świętej rodzinie, trzem mędrcom ze wschodu i wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przez rolę, którą dzisiaj tutaj odtworzyli, pomogli nam przybliżyć to piękne przesłanie serca. Dziękujemy. Jest jeszcze możliwość robienia oczywiście zdjęć tam na wprost wejścia głównego do Urzędu Miasta. Można w tych Trzech Króli wetknąć swoją głowę i zrobić zdjęcie. Możemy tutaj jeszcze podejść do zwierząt, które są za tą szopką betlejemską. A poza tym myślę, że tutaj można zrobić sobie jeszcze sesję zdjęciową przed tym podium wraz ze Świętą Rodziną.